Dan, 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 dan. W końcu się doczekaliście, zniszcz ten dziennik. Ale wszędzie. Losujemy zadanko, robimy zadanko i... Tak, tak. Słodka kisia! Dobra. Zrobiłam już rzeczy, niektóre troszkę zrobiłam. A między, na, a między nami zrobiłam takie. Nie widać, bo tu mam złe światło. Ale zrobiłam w końcu. Ech. I mam. Tutaj jest tak żółto. Nie chciałam się na nim podpisywać. Tu próbowaliśmy zrobić przyjaciółką, ale jest śliska okładka. Niestety nie mamy. Wiem, troszkę, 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 troszkę tego. To jest dużego niż ten dziennik od kapiania. Mogę niektóre mieć tak jak Mary, ale to po prostu ja jej za dużo oglądam. Codziennie po jednym filmiku. Wiecie, jak to jest. A, to moje najgorsze w szkole. Brzydkie, dziwne i tak dalej. Chciałam tylko wam dziś to pokazać i jak co, to wznieś się wysoko, wznieś się wysoko i dziennik. I upuść, ale ja robię i dziennik. Dać fragment kartonu w, w ciągu pięciu minut przyklej tutaj. Niestety ja niektórych zadań nie będę robiła, a też zrobiłam, jak widzicie. Ale tu się, ale tu nie ma małe liściki i tak. Jest trochę popisana, ale jestem chora i nie mogłam iść do szkoły. Siostry Jagoda, Zosia, Sara. Rodzina ma, rodzice ma. Piece różne takie. Tu tak, no niektóre niestety mam zrobione, nie mogłam się oprzeć. Tak to wygląda. O, niech ta soda popłynie. To będziemy robić dzisiaj wieczorem, ale super. Super, że mam kanał, cieszę się z was. To są tylko małe zapowiedzi. Będę robiła jeszcze bardzo dużo rzeczy. Zapowiedź. Oczywiście zapowiedź też będzie, ale nie ma co, na zachętę powiem wam, powiem wam o czymś jednym. To robiłam w szkole. Jeżeli chcecie teraz ze mną poskakać, to zapraszam na ulicę Cieszyn, Ratuszowa pięć przez sześć i Hołystowie.
Nie ma co ściemniać, ale ja bardzo uwielbiam was, youtuberki. Stój. Ja uwielbiam kanały. Odkąd mam kanał, no to cieszę się z niego. Nagrywam Little Pet Shop. Różne takie tam, na przykład nie możecie mnie zobaczyć, wiem jak wyglądam właśnie. Na to, że mi dała przepiękny sposób. O, to będziemy robić dzisiaj na pewno. I niech to sobie popłynie. Ale dosłownie kawałek urwiemy z tej rony. Albo niech będzie cała. Zależy. A tutaj zostaw ślady za każdym razem, gdy spotkasz ptaka. Tam obok rodzice, rodzice rozmawiają na temat obiadów w mojej szkole. To zrobiłam. Nie mam niestety filmiku, jak wy niektórzy, ale pokażę wam. A, widzieliście, widzieliście mój numer. Nie no dobra. Możemy się pożegnać i pamiętajcie o mnie i tak dalej. Gadam do was, wiem jak to wariatki. Czy coś. To będzie, z tego może, nie wiem czy z tego zrobimy, ale tak. <coughs> Widzicie, już mnie łapie kaszel niestety. A więc możemy kończyć. To pa pa!